Cześć, słuchajcie, dzisiaj taki odcinek w stylu, którego za bardzo nie lubię, jak mam być szczery, czyli o wszystkim i o niczym. Jak wiecie, staram się nagrywać raczej same konkretne rzeczy. Raz na dwadzieścia filmów wpadnie coś bardziej luźnego. No i dziś wrzucam również coś takiego z jednego powodu. Po prostu chcę dać znać, że jestem. Wolę wrzucić taki film niż żaden, żebyście wiedzieli, że wszystko jest ok i że lada moment na kanale będzie się działo trochę więcej. Mnóstwo pracy i różnych wydarzeń z życia prywatnego sprawiło, że po prostu nie miałem w ostatnim czasie wolnego czasu na podróżowanie, nagrywanie, no i potem montowanie tego. Sporo się ostatnio dzieje. Nie będę wam opowiadać szczegółów, bo to nie jest kanał o mnie. Nie chcę, żeby taki był. Jest to kanał przede wszystkim o podróżach i o motocyklach. Ale od razu mówię, że nic złego się nie dzieje. Raczej pozytywne rzeczy albo no, takie neutralne. Po prostu ciężko mi było ostatnio wygospodarować kilka dni, żeby wyjechać gdzieś, no i potem jeszcze to zmontować. Czasami się kręcę tak w koło komina, jak mam kilka godzin wolnych. Ale powiem wam, że bardzo tęsknię już za jakimś dłuższym wyjazdem. Już nawet nie mówię o jakichś zagranicznych przygodach, wyjazdach. Chociaż taki na trzy dni na południe Polski, może do Czech. I mam nadzieję, że taki właśnie wyjazd e, uda się zrobić w ten weekend i już wszystko wróci na swoje tory, e, że tego czasu na prowadzenie kanału znajdę teraz więcej. A też jak mam być szczery, to te filmy, które wrzucam latem, e, oglądają się znacznie gorzej od tych publikowanych zimą czy wczesną wiosną, co oczywiście nie dziwi, bo kto chce oglądać YouTube'a zamiast e, w tym czasie samemu jeździć. E, latem te wyświetlenia są na poziomie powiedzmy dwa do pięciu tysięcy. Przy czym pięć to już jest dobrze. Dla porównania zimą i wiosną były na poziomie dziesięć do piętnastu tysięcy. No już nie wspominając o filmie z Madery, który ma ponad sześćdziesiąt. Łącznie trzy odcinki mają sto tysięcy. Przede wszystkim muszę i, i chcę skupić się, no, zachować tą ciągłość, regularność. Wiem, że jest wiele osób, które czekają na nowe odcinki, nowe pomysły, bo też planują jakieś swoje urlopy i czekają na podpowiedzi, gdzie by się tutaj wybrać tym razem. Ale pamiętajcie, że na kanale jest kilkadziesiąt filmów o różnych kierunkach, różne pomysły. No chyba że już oglądaliście wszystkie, to szanuję bardzo. Ostatnio nawet rozmawiałem z kimś i powiedział, że obejrzał wszystko. No muszę przyznać, że robi to wrażenie, że są osoby, które są na tyle ciekawe tych filmów, że są w stanie poświęcić tyle swojego cennego czasu. No i dla mnie to jest na pewno jakoś tam dodatkowo motywujące. Tak się zastanawiam, bo tak jak powiedziałem, to nie jest tak, że nie jeżdżę teraz wcale.
E, Czasami się kręcę po okolicy w, tam w dwie, trzy osoby, dwa, trzy motocykle i po prostu z góry uznałem, że nagrywanie takich przejażdżek nie będzie dla was specjalnie interesujące, bo przyzwyczailiście się do innego formatu. No i nawet nie zabieram GoPro ani żadnego innego sprzętu do nagrywania. Czasami ewentualnie wrzucam coś na Instagram, tak nagranego z telefonu, z ręki. Ale właśnie, no może właśnie z góry założyłem, że to nie będzie nic ciekawego dla was, ale właśnie może, może się mylę, może jest wręcz przeciwnie. Może właśnie chcecie zobaczyć filmy w innym formacie, z takiego jeżdżenia po okolicy. Dajcie znać. Oczywiście nie chodzi o to, żeby przestawić się teraz na taki content. Na pewno nie zdominuje to kanału, a jedynie jakoś uzupełni raz na jakiś czas. Wspominałem o tym, że będzie w tym sezonie mniej filmów o motocyklach, więc może zamiast tego... A właśnie, muszę jeszcze zmontować film o B M C S tysiąc X R. Materiał czeka, ale chciałem mm, też wprowadzić trochę lepszą jakość, jeśli chodzi o montaż, jakieś tam elementy. A stwierdziłem, że wolę trochę odłożyć w czasie i dopracować bardziej niż e, zrobić to tak na pół gwizdka. O, w ogóle muszę też stworzyć nowe intro. E, to obecne już mi się trochę opatrzyło. No i po prostu brakuje tam trochę jakości, e, bo jednak staram się z odcinka na odcinek podwyższać jakość e, filmów, a intro cały czas jest to samo, więc już po prostu trochę odstaję. E, <laughs> Wiem, że to taka pierdoła, że to tylko intro, no ale jednak e, mnie już trochę razi po prostu. Także tak, dzisiaj tylko taki krótki odcinek. E, Przepraszam was, jeśli oczekiwaliście czegoś więcej. Po prostu chciałem się tylko do was odezwać, w tych kilku słowach przedstawić, jak wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze, macie sezon udany i sporo jeździcie, podróżujecie. Tego wam życzę. I co, do zobaczenia w kolejnym odcinku, na pewno już takim bardziej konkretnym. Na razie.